Witajcie w klubie MARAS Gym w Wejherowie. Jesteśmy wspólnie z Markiem Marasem na treningu klatki. Dzisiejszym tematem zajęć jest klatka piersiowa. Wiemy, że jesteśmy w starej, bardzo starej szkole, gdzie kierujemy się podstawami i zasadami, które dały właśnie jak najwięcej w późniejszym naszym treningu, który macie na co dzień. Nawet nie wiecie pewnie, że niektóre metody, które stosujecie w treningu, właśnie się skądś tam wzięły. MARAS nam dzisiaj trochę przybliży metody, którymi sam się kierował, które uważał za najlepsze. Troszkę będzie je ukierunkował pod mój rozwój, pod moje mięśnie klatki piersiowej. Marek, powiedz, co będziemy teraz wykonywali jako pierwsze ćwiczenie i mniej więcej jaki jest zarys tej naszej pracy.
Jako pierwsze ćwiczenie będzie to ćwiczenie bazowe, czyli tradycyjnie klasyczne wyciskanie sztangi na ławce poziomej, ale będziemy do tego używali maszyny Smitha. Jest to stara szkoła, stosujemy starą szkołę, czyli ćwiczenie najcięższe, bazowe wykonujemy na samym początku. Dzisiaj przyjęło się tak, że wykonuje się głównie na początku klatki piersiowej jakieś ćwiczenia rozciągające, pompujące i tak dalej. Ja tutaj raczej jestem sceptyczny co do tego, aczkolwiek na różnych zawodnikach różnie to się sprawdza, ale i tak podstawy są podstawami, więc nie przeprowadzamy jakichś ćwiczeń tutaj typu wstępne zmęczenie mięśni, tylko po rozgrzewce przechodzimy do wyciskania. Będzie to polegało na tym, że Marek będzie wyciskał duże ciężary, czyli najpierw wykonamy jakąś serię rozgrzewkową, około tam 20 powtórzeń, ale to będzie zupełnie taka lightowa. Potem docelową pierwszą serię będzie seria wykonania na 8 powtórzeń. Zastosujemy minutę przerwy. Po 8 powtórzeniach na dużym ciężarze Marek wykona 6 powtórzeń. Po tych 6 powtórzeniach robimy półtorej minuty przerwy. Marek wykonuje 4 powtórzenia. Po tych 4 powtórzeniach robimy 2 minuty przerwy. Marek wykona 2 powtórzenia. Ale zanim Marek między tymi 20 powtórzeniami lekkimi w fazie rozgrzewkowej przystąpi do ciężaru właściwego, czyli do serii pierwszej, gdzie maksymalna ilość powtórzeń będzie 8, Marek wykona taką serię lub dwie przystosowanie do ciężaru. Bo jeśli przeskoczymy z zupełnie lekkiego ciężaru rozgrzewkowego, którym wykonamy te 20 powtórzeń, przeskoczymy od razu na 8 powtórzeń ciężkich, nie będziemy w stanie tak panować nad tym ciężarem. Jest to za duży przeskok, więc między tymi 20 powtórzeniami a 8 zastosujemy jakieś takie dwa skoki przystosowania do ciężaru. Będzie to polegało na tym, że Marek wykona załóżmy ciężarem jakieś dwa powtórzenia, odstawi go, potem dorzuci znowu tam z 20-30 kg, wykona znowu z dwa powtórzenia i dopiero wtedy po przystosowaniu do ciężaru zarzuci ciężar właściwy.
Ogólnie brzmi to ciekawie. Zaraz się przekonamy, Na własnej skórze, jak to będzie miało rezultat. Ja już się czuję na samą myśl spompowany, ale tego trzeba po prostu doświadczyć, a wy patrzcie, jak to za chwilę będzie wyglądało.
Dobra, przystępujemy teraz do serii rozgrzewkowej. Marek wykonuje 20 powtórzeń. I teraz zwróćcie uwagę, na co zwracamy tę uwagę, żeby rzeczywiście wypracować ten wielki obły mięsień klatki piersiowej, żeby nam się zarysowały pięknie tutaj dół klatki. Stosujemy takie ułożenie rąk, ażeby łokcie w górnej fazie lekko wysuwały się do przodu. Sztanga jest opuszczana na koniec klatki piersiowej. Po serii rozgrzewkowej Marek wykonuje teraz, zanim przystąpi do pierwszej serii właściwej z dużym ciężarem, z 8 powtórzeniami, Marek wykonuje serię adaptacyjną do ciężaru. Wykonuje z 2-3 powtórzenia, na tym kończymy, odstawiamy. Robimy to dlatego, ażeby nagle nie było takiej dużej przepaści między lekkim ciężarem a dużym ciężarem, bo w tym momencie, gdybyśmy z tego rozgrzewkowego ciężaru przeszli od razu na duży ciężar, gdzie on wykona maksymalnie 8 powtórzeń, nie będzie panował nad ciężarem i nie ma tego samego efektu. Nie jest przystosowany do ciężaru, więc tego ciężaru nie weźmie. To są stare takie triki trójbojowe. Teraz dokładamy parę kilogramów. Marek znowu wykona z 2 powtórzenia, żeby przystosować kolejny raz się do ciężaru. Dopiero potem wykonamy serię właściwą. Teraz Marek wykonuje drugą serię, no nie nazwałbym to serii, drugie podejście adaptacyjnej do ciężaru. Wykona z 2 powtórzenia, odkłada. I dopiero teraz nastąpi seria właściwa na 8 powtórzeń maksymalnych. To wszystko wcześniej zrobiliśmy po to, żeby Marek mógł teraz swobodnie skupić się na ciężarze. Zauważcie, że nie zrobiliśmy żadnego jakiegoś wstępnego zmęczenia, bo tutaj chodzi, że wtedy na początku treningu mamy zawsze najwięcej siły, więc musimy wykorzystać to, a nie męczyć, prawda, jakimiś kilkoma, 10 seriami rozpiętek. Połechtamy, połechtamy, przegonimy krew, a nie będzie uczucia betonu. Chodzi o to, żeby po treningu 2 dni chodzić z uczuciem betonu w klatce, a nie tylko pompą mięśniową na treningu. Teraz zrobimy minutę przerwy, dokładamy obciążenia. Marek wykona 6 powtórzeń. Ciężko na 6 powtórzeń. Jak Marek nie da rady, to ja mu pomogę, bo także możemy włączyć elementy powtórzeń wymuszonych. Jedziemy. Zwróćcie uwagę, że cały czas staramy się, żeby te łokcie wychodziły w górnej fazie, nam leciutko wysuwały się do przodu. Jedziesz, Olej, jedziesz.
Dobra. Teraz przechodzimy do przerwy półtora minutowej. To jest teraz trzecia seria. Zwróćcie uwagę, że po tej drugiej serii ciężkiej, w której było 6 powtórzeń, przerwę znowu zwiększyliśmy, ażeby była większa regeneracja, żeby Marek mógł skupić się nad podejściem do 4 powtórzeń. Co serię zwiększamy obciążenie, ale także wydłużamy przerwy wypoczynkowe. Dlatego zwiększamy to obciążenie. Pamiętajcie, że nigdy przy trenowaniu z ciężarami, prawda, po 10, po 15, po 20 powtórzeń, nigdy nie uruchomimy tyle włókien mięśniowych, co podczas dźwigania dużych ciężarów. Zawsze jestem tego zwolennikiem i będę, i naprawdę zdaję to egzamin. Dobra, lecimy na 4 powtórzenia. Raz, dwa, trzy, cztery. I gwarantuję Olejowi, że będzie miał beton w klatce za 2 dni. Teraz przerwę zwiększamy do 2 minut, nawet do 2 minut z kawałkiem. To także musimy patrzeć na to pod kątem intuicyjnym. Jeśli czuję, że jeszcze nie jestem gotowy, ażeby podejść pod duże obciążenie, to sobie tą przerwę intuicyjnie wydłużam. Może to być z 2 minut, nawet do 2,5 minut. Marek wykona te 2 powtórzenia, a potem zastosujemy potrójnego dropseta, po czym odpoczniemy z 2 minuty i wykonamy serię taką zejściową jeszcze. Czwarta ciężka seria. Wykonamy 2 powtórzenia i potem walimy potrójnego dropseta. Raz i dwa. Dobra. Teraz celowo zdejmuję nie za dużo tych kilogramów, ażeby jeszcze ciężko Marek poczuł. Marek zaraz wykona zaledwie z 2 powtórzenia jeszcze, a dopiero potem będę mu zdejmował. Raz. Jeszcze, żeby było ciężko. Dwa. I teraz będziemy zajeżdżać. Teraz wykona powinien ze 3, 4. I potem ściągniemy całkiem lekko. Raz. Dwa. Trzy. I teraz pojedziemy zupełnie ciach. Czekaj, Marek, ciach.
Spójrzcie, że nawet ten dropset to nie był dropset takie sobie babskie pyrkanie, tylko także dźwiganie. A teraz popyrkamy jak baby. Raz, dwa. I teraz Marek wykonuje szybsze powtórzenia. Pompa, teraz pompa, pompa. Jeszcze raz, jeszcze raz. Dobra. Odpoczniemy teraz 2 minuty i tym lekkim ciężarem teraz Marek pojedzie na maksa, do pełnego zmęczenia po 2 minutach. Po dwuminutowej przerwie teraz założyliśmy zupełnie lekki ciężar i teraz Marek nie będzie ciężko dźwigał, tylko robimy efekt pompy mięśniowej i jedzie do upadku, do maksymalnego upadku. Dobra, dobra, olej, jedziesz. Dobra. Na tym kończymy ławkę poziomą, ćwiczenie bazowe, było ostre dźwiganie, beton gwarantowany. Teraz przystępujemy do trenowania górnej części klatki piersiowej. Kiedyś trenowaliśmy, dzisiaj ten hammer jakby imituje taką suwnicę kratownicę, którą kiedyś pospawałem sobie w piwnicy. Było to coś podobnego do sztangi, prawda, którą mamy tam z tyłu, do sztangi na przysiady. Był taki posuw po rurach, prawda, żebyśmy mieli większy zakres ruchu. Z kolei już nie mam tej mojej suwnicy z piwnicy, a kupiłem takiego hammera. Trochę jest mi wstyd, że nie mam tej suwnicy, bo ona by tutaj bardziej pasowała do tego hardkorowego treningu, ale muszę przyznać, że naprawdę ten sprzęt jest dobry, nie jest babski, jest męski.
Mamy wyobraźnię, potrafimy.
Mamy wyobraźnię, więc przenieśmy się do lat 80., 90. i wyobraźmy sobie, że jest to piwnica i suwnica. Po wykonaniu tych 10 powtórzeń Marek wykona teraz serię drugą. Robimy przerwę około minuty i teraz robimy kolejną metodę. Tam zastosowaliśmy ciężkie dźwiganie, tutaj zastosujemy także ciężkie dźwiganie, ale w zupełnie innym połączeniu. W dzisiejszym treningu cały czas dążymy do tego, żeby pokazać Wam uczucie betonu potreningowego. Bo cały czas sugerujemy się tym, że jest tylko tą pompą. Ale ja się fajnie napompowałem na treningu, ale fajnie się napompowałem. Idę do domu rano, wstanę i nie czuję.
A tu dopiero zaczyna się przy prawdziwym betonie pojutrze właściwe czucie mięśniowe.
Dokładnie.
Do kości.
Wtedy wstaję i mówię, o ku mać, ale mam klatę. I tak będzie u Oleja. Dobra, Olej. Ale teraz tu już nie damskie, wykonały 10 chłopie, powoli, powoli, teraz dokładamy.
Już nie po damsko.
Już teraz idziemy już hardkorowo. Pokaż, jak jesteś sprawny, synku.
Kiedyś się rzucało talerze, tak?
Kiedyś się rzucało talerze, a nie podawało. To dzisiaj się podaje. Kiedyś to się rzucało na drugi koniec sali.
Dziewczynom się tylko podaje.
Ta, i trzeba być sprawnym, żeby to złapać. <laughs> Dobra, teraz Marek Marek wykona na jakieś 7-8 powtórzeń. Robimy 25 sekund przerwy. Zostajemy przy tym samym ciężarze. Wykonamy około 5 powtórzeń. Przerwę wykonujemy około 30 sekund i jeszcze wykonujemy około 5 powtórzeń. Dobra, i jedziemy.
7, tak?
Tak, na 7 powtórzeń. To urządzenie jest bardzo fajne, bo spójrzcie, jak biomechanicznie nam się układa. Zaczynamy szeroko, a w górnej części nam pięknie tutaj wychodzi u góry klatka piersiowa. Odpoczywamy około 20-25 sekund. Często jakby sceptycy tej metody, dopóki tego nie posmakowali, to ze mną dyskutowali, prawda? Że no ale ja nie czuję tej pompy, prawda, tutaj nie czuję tego napompowania i takiego, ale potem dzwoni do mnie klient za 2 dni, mówi, kur mać, Maras, co się stało, ale mam klatę. Także zobaczycie, spróbujecie to i docenicie to. Tylko z kolei też to wszystko, słuchajcie, musi być wplecione jakby w całość, żebyśmy nie robili tego, uwaga, tylko podam Markowi i jedziemy. Wykonujemy około 5 powtórzeń. Raz, dwa, trzy, cztery, 5. Odstawiamy. Teraz odpoczniemy około 30 do 35 sekund. Dobra. Jedziemy.
Ile?
Znowu na 5.
5.
Tak. Raz, dwa, trzy, cztery, 5. I teraz, żeby nie było już tego dźwigania, ty mi olej nie uciekaj. Łącznie mieliśmy już takich ciężkich, prawda, serii z ławką poziomą. Mieliśmy już około 6, więc to zdecydowanie wystarczy, żebyśmy też nie przeholowali. I teraz Marek wykonuje na maksa, pompuje do upadku mięśniowego. To jest przerwa jakaś tam około 15-20 sekund. Jedziemy do upadku mięśniowego. Dobra, i zwróćcie uwagę, co bardzo mi się tutaj podobało u Marka, że, bo często ludzie kojarzą upadek mięśniowy z wykonaniem każdego powtórzenia, prawda, do końca. To nie, jeśli ja nie wykonam tego, Marek już był, widzieliście, był zmęczony i te ruchy już na końcu były jakby do 2/3, potem już tylko do połowy, ale bardzo fajnie, bo dokładnie.
Przyczep potrzeba chociaż jeden, początkowy.
Dokładnie o to chodzi. Bo nie polega na tym, żeby, prawda, ja muszę wyprostować, to jest już, prawda, powtórzenie właściwe. Nie daję rady, pompuję do tego momentu, nawet ten ruch jest już 10 cm, ale doprowadzam do kompletnego upadku mięśniowego. I wtedy jest efekt. Teraz wykonamy z normalnym obciążeniem około 10-12 powtórzeń, bo dalej kładziemy akcent na górną część klatki piersiowej, ale wykonamy to teraz w super serii z linkami wyciągu górnego. Czyli będzie 10 powtórzeń, 10, 10, 12 i do tego teraz przechodzimy na łączoną z linkami wyciągu górnego.
Seria łączona.
Ale teraz Marek odpocznie sobie około minimum półtorej minuty. Minimum półtorej minuty.
Przerwa na reklamę, półtorej minuty.
Tak. Dobra, jedziemy.
Trzeba tak z góry wjechać.
I teraz zaczynamy serię łączoną. Marek wykona około 12 powtórzeń, czyli już zdjęliśmy. Teraz staramy się uzyskać efekt pompy. Połączymy to ze ściąganiem linek wyciągu górnego. Z akcentem, Marek będzie wykonywał ściąganie w pochyleniu z akcentem na górną część klatki piersiowej. Dlatego robimy to w pochyleniu, ażeby piersiowy obły pracował i tutaj pięknie góra klatki piersiowej. To jest także takie ciężkie ćwiczenie. Akurat w tej formie. Dobra. Dobra, i teraz robimy przenosy hantla w połączeniu ze ściąganiem linek na bramie z góry. To wykonujemy 10 powtórzeń plus 12 powtórzeń na linkach.
Trzymać się czy nie?
Dla lepszej stabilizacji przytrzymam Marka, co by nam nie spadł z ławki. I spójrzcie, celowo wykonujemy to leżąc na ławce głową w dół, co dzisiaj także jest raczej takim ćwiczeniem bardziej zapomnianym, a tutaj pięknie naprawdę angażują nam się dolne partie mięśni klatki piersiowej. Bo tu jest uczucie stałego napięcia, nie ma tego momentu rozluźniania. I teraz szybko olej schodzi, ale kloc, kurde, co mi przyszło z moich kręgosłupów, takiego konia dźwigać. Teraz stosuję troszkę inną odmianę ściągania linek, żeby urozmaicić, a żeby ta klatka piersiowa była atakowana pod kilkoma kątami. Zawsze musimy szukać ciekawych, ciekawych nowych bodźców, żeby ten trening nie był nudny, żeby on nie był schematyczny, bo jeśli jest taka stara zasada, jak tak samo trenujesz całe życie, tak samo będziesz wyglądał całe życie.
Dobra. Odpoczywamy minutę i przystępujemy do następnej serii łączonej. Dobra, i lecimy. I tu dla urozmaicenia, Marek, robimy, opuszczamy na dwa razy. Zaczynamy raz, dwa i wracamy, żeby był dodatkowy bodziec. Przy tych ćwiczeniach już takich końcowych, gdzie już nie musimy dźwigać tak wielkich obciążeń, dajemy taki dodatkowy bodziec. Zatrzymujemy i wracamy. Zatrzymujemy i wracamy. Teraz już tylko Marek rób psa. I teraz już normalnie, bez zatrzymywania. Spróbuj teraz dociągnąć. Ile możesz. Zmuszaj do pełnego wysiłku. Teraz trzeba zajechać.
Teraz jadę.
Dobra. A ostatnią zrobimy znowu raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I trzymamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Lecimy dalej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Trzymamy, trzymamy, trzymamy olej. Trzymaj, trzymaj, trzymaj. Trzymaj. I lecimy dalej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Trzymamy jeszcze 5 powtórzeń. Trzymaj, trzymaj jeszcze 5 sekund. I lecimy ostatnie 5 powtórzeń. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I koniec. Starczy. I gwarantuję, że klata pęka. Dobra. I teraz robimy zmianę bodźca. Marek w fazie podciągania zatrzymuje w połowie, czyli robi to powtórzenie na dwa razy dla jakby polepszenia separacji, poprawienia separacji. Tych powtórzeń wykonuje zaledwie 4-5, a potem przystępujemy już do normalnych kilku pełnych powtórzeń na dobicie. Spójrzcie na to, że żeśmy dzisiaj stosowali kilka metod ciężkich, kilka metod skierowanych, prawda, dla lepszej pompy. Był to trening bardzo zróżnicowany i stąd naprawdę, jak sami widzicie, efekt jest ok. Możecie mówić co chcecie, ale ja wiem, że to działa i będzie działało. 5, teraz dobijamy 5 z 5-sekundowym zatrzymaniem, ale znowu robimy zmianę bodźca. Marek robi to bardziej wyprostowane, prawda? 5 powtórzeń. Trzymamy, trzymamy 5 sekund.
Trzymamy i jeszcze. Raz, dwa, trzy. Spójrzcie, Marek teraz podszedł do mnie, nie dlatego, że jest moim kolegą, nie dlatego, że mnie nie lubi, bo on wiem, że mnie nie lubi, bo go strasznie męczę, ale on chce skatować swoją klatę, on chce pokazać, że on jest najlepszy. Raz już był, może kiedyś będzie znowu. Oj, wysiadł tam olej. I to było na tyle dzisiejszego treningu klatki piersiowej. Klata będzie nie napompowana, nie tylko przetrenowana. Klata będzie zbetonowana i wam to gwarantuję ja.
Słuchajcie, to co było dzisiaj, to była dobra budowa z dobrą betoniarą. Tu jest betoniara, cała zalana betonem. Czekamy, aż beton zastygnie. Napiszę wam pojutrze, co się dzieje, bo takie są zamierzenia, że będzie figurka posąg klatki piersiowej gotowy, odlany betonem pojutrze.
Jeśli będzie w stanie.
Będę wiedział, że tutaj byłem. I nie to tylko za pośrednictwem tego filmu, który zobaczycie, tylko dlatego, że będę czuł tutaj.
Na tym kończymy. Trzymajcie się. Zapraszam Oleja na kolejny trening. Hej!